Czy słyszałeś, że gdy ktoś jest starszy, lepiej unikać wizyt? Czy jest ku temu jakiś powód? Wyjaśnimy w prosty sposób, dlaczego udziela się takich rad, jakie mają one skutki i jak mogą wpłynąć na życie osób starszych. Nie zapomnij subskrybować kanału, polubić filmu i zostawić swoje pytania oraz opinie w komentarzach. Razem lepiej zrozumiejmy ten ważny temat. Kiedy jesteśmy młodzi, życie jest pełne emocji i odkryć. Potrzeba bycia wśród przyjaciół jest niemal wrodzona. Szukamy towarzystwa we wszystkim: wychodzeniu, rozmowach, wyrażaniu swoich uczuć, dzieleniu się marzeniami i lękami. Ten okres życia charakteryzuje się intensywną energią, gdzie towarzyskość jest niemal przedłużeniem naszej osoby. Zaproszenia na imprezy, spotkania w domu i częste wyjścia są normą, ponieważ każda nowa interakcja to okazja do tworzenia wspomnień i wzmacniania więzi. W tym czasie wierzymy, że im więcej mamy przyjaciół, tym bogatsze jest nasze życie. Z biegiem czasu jednak życie zaczyna nas uczyć ważnych lekcji. Gdy osiągamy wiek średni, dostrzegamy, że liczba przyjaciół nie jest tym, co naprawdę się liczy. Liczy się głębokość relacji, które budujemy. Doświadczyliśmy już wiele, wiele widzieliśmy i zaczynamy dostrzegać różnice między tymi, którzy są przy nas z prawdziwej szczerości, a tymi, którzy tylko wypełniają przestrzeń. Potrzeba ciągłego bycia towarzyskim ustępuje miejsca pragnieniu jakości w interakcjach. Przyjaźnie stają się bardziej selektywne, a my już nie czujemy tej pilnej potrzeby bycia otoczonym przez wiele osób. Teraz wolimy dobrze wybierać, z kim spędzamy nasz czas. Gdy osiągamy starość, ta transformacja się kończy. Życie, które wcześniej było nieustannym biegiem, aby być wszędzie i z wszystkimi, staje się spokojnym i introspektywnym spacerem. Priorytety zmieniają się drastycznie. Spotkania towarzyskie, które kiedyś przynosiły tyle radości, ustępują miejsca prostym i intymnym przyjemnościom. Ogrodnictwo, popołudniowa herbata, samotne wędkowanie, czy nawet spokojne chwile z rodziną stają się działaniami, które najbardziej wypełniają nasze serce. Potrzeba bycia w tłumie znika niemal całkowicie. Teraz szukamy spokoju w codziennej rutynie, gdzie każdy dzień jest okazją do refleksji i pokoju. Relacje z przyjaciółmi również ulegają zmianie. Wielu z tych, którzy zawsze byli blisko, zaczyna się oddalać, czy to z powodu różnych wyborów życiowych, czy po prostu upływu czasu. I zdajemy sobie sprawę, że to jest naturalne. Uczymy się, że nie potrzebujemy wielu ludzi wokół siebie, aby być szczęśliwymi. Ważna jest naprawdę szczerość relacji, które utrzymujemy.
I często odkrywamy, że samotność, zamiast być czymś negatywnym, jest w rzeczywistości sojusznikiem. Pozwala nam być w pokoju z samym sobą, daje przestrzeń do refleksji nad życiem i doceniania drobnych rzeczy, które naprawdę mają znaczenie. Z biegiem lat rozumiemy, że życie wśród ludzi nie zawsze oznacza szczęście. Pokój i spokój, które znajdujemy w samotności, we własnym rytmie, w naszych własnych nawykach, stają się prawdziwymi skarbami życia. I tak życie uczy nas doceniać to, co naprawdę ważne. Spokój serca, autentyczność w nielicznych relacjach, które pozostają i zdolność do znajdowania radości w drobnych rzeczach codziennego dnia. Życie na emeryturze przynosi wiele wyzwań, a jednym z najtrudniejszych może być radzenie sobie z samotnością. Z upływem lat przyjaciele i rodzina mogą się oddalać z różnych powodów, a możliwości społecznych interakcji często maleją. W takich okolicznościach towarzystwo dawnych przyjaciół lub nowych znajomych może wydawać się prawdziwym darem. Jednak trzeba uważać, aby nie przekroczyć granic zdrowego współżycia. Przedstawię kilka historii, które dobrze ilustrują tę sytuację. Przykładem jest wujek sąsiada, który miał już ponad sześćdziesiąt lat. Pewnego dnia spotkał przyjaciela z dawnych lat, kogoś, kogo nie widział od czasów szkolnych. Ten przyjaciel mieszkał w tej samej społeczności, a obaj, pełni nostalgii, zaczęli rozmawiać o starych czasach. Zadowolony z ponownego nawiązania kontaktu, przyjaciel zaprosił wujka na spotkanie w swoim domu, które obejmowało jedzenie, napoje i oczywiście dużo rozmów. Wujek miał duże zamiłowanie do picia, a perspektywa robienia tego w towarzystwie starego przyjaciela bardzo go ucieszyła. Nie miał jednak wielu przyjaciół, z którymi mógłby dzielić te chwile, więc pomysł na nowego kompana do picia był dla niego jak nowe tchnienie życia. Z entuzjazmem zaczął regularnie odwiedzać przyjaciela, zwłaszcza w weekendy, zawsze przynosząc jakieś danie do podzielenia się. Ten rytuał stał się na tyle częsty, że przyjął formę rutyny. Jednak wujek nie zauważył od razu, że mimo dobrej intencji i radości z odświeżenia starych czasów, jego wizyty zaczęły powodować dyskomfort. Żona przyjaciela, która na początku go serdecznie i uprzejmie przyjmowała, zaczęła okazywać oznaki niezadowolenia. Małe gesty, takie jak ton głosu czy sposób układania stołu, sugerowały, że te regularne wizyty nie były tak mile widziane, jak wujek sądził. Wujek, pochłonięty radością z ponownego spotkania z towarzyszem dawnych lat, nie dostrzegał tych subtelnych sygnałów. Nadal odwiedzał przyjaciela z tą samą częstotliwością, aż pewnego dnia podczas jednej z wizyt przyjaciel w końcu musiał poruszyć ten temat. Delikatnie wyjaśnił, że jego żona i dzieci zaczynają czuć się niekomfortowo z powodu stałej obecności wujka. Wtedy zrozumiał, że początkowe zaproszenie było bardziej kurtuazyjne niż rzeczywiste pragnienie częstych spotkań.
Zrozumiał, że mimo braku złych intencji naruszał przestrzeń rodziny przyjaciela, powodując dyskomfort, którego nigdy nie chciał wywołać. Ta sytuacja skłoniła wujka do głębokich refleksji. Zrozumiał, że z wiekiem samotność może być ciężarem, a poszukiwanie towarzystwa jest naturalne. Jednak zrozumiał również, że kluczowe jest szanowanie przestrzeni innych i że nie zawsze to, co uważamy za dobrą ideę, jest postrzegane w ten sam sposób przez wszystkich. Innym przykładem, który dobrze ilustruje tę kwestię, jest historia pani Wong, starszej pani, która mieszkała na piętrze powyżej w moim budynku. Po przejściu na emeryturę pani Wong znalazła się z mnóstwem wolnego czasu i, aby go zagospodarować, zaczęła uczestniczyć w grupie pań, które regularnie spotykały się, aby tańczyć na placu społeczności. Ta grupa stała się ważną częścią jej codziennego życia, przynosząc jej chwile radości i interakcji społecznych. W deszczowe dni, kiedy tańczenie na placu było niemożliwe, panie z grupy zaczęły spotykać się w domach jedna u drugiej. Podczas tych wizyt, oprócz rozmów na różne tematy, dzieliły się jedzeniem i napojami, tworząc ciepłą i przyjazną atmosferę. Podczas jednej z tych wizyt, podczas luźnej rozmowy, pani Wong wspomniała o swojej synowej. Nie miała zamiaru wywoływać problemów, było to jedynie drobne spostrzeżenie. Jednak ta rozmowa dotarła do uszu synowej, co miało być zwykłą wymianą słów, stało się poważnym problemem. Synowa, czując się urażona, skonfrontowała panią Wong, a sytuacja rozwinęła się do tego stopnia, że sam syn pani Wong musiał interweniować, ganiąc ją za plotkowanie o rodzinie. Konflikt był dla pani Wong ciężkim ciosem, ponieważ nie spodziewała się, że jej słowa będą miały tak poważne konsekwencje. Ten incydent sprawił, że zaczęła zastanawiać się nad swoim zachowaniem. Od tego momentu pani Wong postanowiła przyjąć bardziej powściągliwą postawę. Nadal tańczyła z przyjaciółkami, ale zaczęła unikać rozmów o życiu osobistym innych osób i własnej rodziny. Zrozumiała, że choć posiadanie kręgu przyjaciół do dzielenia się chwilami relaksu jest wspaniałe, konieczne jest utrzymanie pewnego dystansu, aby uniknąć nieporozumień i konfliktów. Pani Wong zrozumiała, że utrzymywanie rozmów na lekkie tematy i unikanie delikatnych spraw jest najlepszym sposobem na zachowanie relacji i pokoju w rodzinie. Te historie uczą nas, że z upływem czasu kluczowe jest nauczenie się szanować granice innych. W podeszłym wieku ważne jest pielęgnowanie przyjaźni i utrzymywanie aktywności społecznych, ale zawsze z wyważeniem. Odwiedzanie przyjaciół jest czymś pozytywnym, ale musimy być wrażliwi na sygnały, które wskazują, że być może nadszedł czas, aby zrobić krok w tył. W końcu harmonijne współżycie wymaga nie tylko chęci bycia blisko, ale także szacunku dla przestrzeni i uczuć innych.
Czasami żyjemy w tej samej społeczności, ale warunki każdej rodziny mogą się znacznie różnić. Niektóre mają bardziej komfortowe życie, podczas gdy inne borykają się z większymi trudnościami. Gdy wszyscy pozostają we własnych domach, nie ma dużego problemu. Jednak, gdy rodziny z wyraźnymi różnicami ekonomicznymi zaczynają się często odwiedzać, mogą pojawić się niewygodne sytuacje. Wyobraź sobie rodzinę bardziej zamożną odwiedzającą rodzinę o mniejszych zasobach. Nawet bez złych intencji, rodzina z większymi środkami może niechcący pokazywać swoją wyższość. Może to sprawić, że druga rodzina poczuje się gorsza lub niewygodnie, tworząc barierę emocjonalną i psychologiczną. Nawet starsi ludzie, którzy przeżyli wiele, mogą, nie zdając sobie z tego sprawy, zacząć porównywać. A to porównanie przynosi niepotrzebny nacisk. W końcu wszyscy chcemy poprawić swoje życie, ale gdy to porównanie zamienia się w zazdrość lub zawiść, tylko zwiększa to mentalne obciążenie wszystkich zaangażowanych. Dlatego czasami lepiej jest zająć się własnym życiem, unikając częstych wizyt, aby zachować spokój. Obecnie, podczas świąt, wiele osób woli zostać w domu, odpoczywać lub przeglądać telefon, zamiast uczestniczyć w tradycyjnych obchodach. To brak zainteresowania świętami wynika z faktu, że tradycje, które kiedyś jednoczyły ludzi, tracą swoje znaczenie. Wizyty i spotkania towarzyskie, które kiedyś przynosiły radość, teraz wydają się bezsensowne. Nowoczesne życie staje się coraz bardziej przyspieszone, a interakcje społeczne stają się męczące. Dlatego wiele osób dziś woli samotność od wymuszonego towarzystwa. Kiedy jesteśmy młodzi, samotność może wydawać się czymś złym, jakby oznaczała brak przyjaciół. Jednak z upływem czasu uczymy się, że umiejętność dobrego życia samemu jest jednym z największych sukcesów, które możemy osiągnąć. W miarę jak życie staje się bardziej zimne i przyspieszone, zaczynamy bardziej doceniać ciepło rodziny i szczerość relacji. Bycie obojętnym wobec obcych może być nawet formą samoobrony, ale ważne jest, aby być szczerym wobec tych, którzy naprawdę się liczą. W podeszłym wieku utrzymywanie kontaktów z kilkoma przyjaciółmi i rodziną jest nieuniknione i nawet konieczne. Jednak ważne jest, aby unikać nadmiernych wizyt, które mogą powodować stres zarówno fizyczny, jak i emocjonalny. Jeśli konieczne jest spotkanie, lepiej wybrać neutralne miejsce, poza domem, aby wszyscy mogli czuć się bardziej komfortowo i uniknąć wypalenia, które mogą spowodować te wizyty. Starość może przynieść wiele wyzwań, szczególnie ponieważ z biegiem czasu osoby wokół nas mają tendencję do oddalania się. Nauczenie się dobrze czuć ze sobą i doceniać własne towarzystwo jest kluczowe, aby stawić czoła temu etapowi życia. Bycie komfortowym w samotności nie oznacza izolacji, lecz zdolność do życia w spokoju, nawet gdy jesteśmy sami.
Jak wizyty mogą wpłynąć na zdrowie emocjonalne starszych osób? Wizyty u osób starszych mogą mieć znaczący wpływ na ich zdrowie emocjonalne, dlatego ważne jest, aby rozważyć te skutki, aby zapewnić, że interakcje będą korzystne. Oto kilka kluczowych punktów do rozważenia. Poczucie zmęczenia. Dla wielu starszych osób, szczególnie tych z problemami zdrowotnymi lub ograniczoną mobilnością, przyjmowanie gości może być męczące. Przygotowanie domu, towarzyszenie w rozmowach i radzenie sobie z ruchem mogą prowadzić do zmęczenia, co może wpłynąć na ogólne samopoczucie. Ważne jest, aby uwzględnić poziom energii starszej osoby i dostosować częstotliwość oraz czas wizyt do jej możliwości. Zmiany w rutynie. Rutyna często stanowi kluczowy element życia osób starszych, zapewniając poczucie stabilności i przewidywalności. Niespodziewane lub częste wizyty mogą zakłócać tę rutynę, powodując stres lub dyskomfort. Szanując i starając się dostosować do rutyny starszej osoby, można pomóc zminimalizować jakiekolwiek negatywne skutki. Poczucie presji. Niektórzy starsi ludzie mogą czuć się zobowiązani do utrzymywania pozytywnego nastawienia lub oferowania gościnności podczas wizyt, nawet jeśli nie czują się dobrze. Może to prowadzić do uczucia dyskomfortu emocjonalnego. Ważne jest, aby wizyty były planowane w sposób redukujący tę presję, pozwalając starszej osobie czuć się swobodnie w wyrażaniu swojego rzeczywistego samopoczucia. Jakość wizyt jest tak samo ważna jak ich częstotliwość. Znaczące interakcje, w których starsi ludzie czują się doceniani i słuchani, mogą poprawić zdrowie emocjonalne. Unikanie wizyt, które są jedynie powierzchowne, i koncentrowanie się na rozmowach dotyczących zainteresowań i uczuć starszej osoby może zrobić dużą różnicę. Chociaż wizyty mogą czasami być męczące, samotność jest również istotnym problemem dla wielu starszych osób. Regularne i dobrze zaplanowane wizyty mogą pomóc w walce z samotnością i promować poczucie więzi i przynależności. Znalezienie równowagi między potrzebą interakcji społecznych a zachowaniem dobrostanu fizycznego i emocjonalnego jest kluczowe. I tymi przemyśleniami kończę na dzisiaj. Dziękuję, że byliście ze mną aż do końca. Jeśli podobało się Wam to, co podzieliłem, nie zapomnijcie subskrybować i podzielić się tym. Tutaj zawsze będziecie mieli towarzystwo do refleksji nad życiem.